Jesteśmy w Cobie, znowu zwiedzimy tutaj starożytne miasto, dojechaliśmy z Tulum, dojazd kosztował nas sto meksykańskich pesos, przyjechaliśmy kolektywo. Chwilę po ósmej, co jest bardzo fajne, jesteśmy pierwszymi turystami, którzy weszli na teren. Spoko.
Dzięki temu, że jesteśmy tak wcześnie, unikniemy upału. Jak tylko weszliśmy, to um, zaczęli nas pytać o wzięcie taksówki, takiej mm, rowerotaksówki. <laughs> Można się przejechać po Cobie albo wypożyczyć rower, ale uważam, że jest to zbędne.
No jest to zbędne i tak mamy czas. Tutaj niestety też musimy zapłacić podwójnie. Jest sto pesos za podatek, a dziewięćdziesiąt pesos za wejście na ruiny.
Tutaj, podobnie jak Chichen Itza, e, zachowały się obręcze na boisku do gry w piłkę. Mm, I one nie, nie są położone aż tak wysoko jak Chichen Itza chociażby. I tutaj trochę prościej mi jest sobie wyobrazić, jak gracze przerzucali um, piłkę przez te obręcze, um, ponieważ nie mogli oni używać ani rąk, ani nóg i odbijali piłkę głównie za pomocą biodra czy uda na przykład.
Wszędzie puste parkingi rowerowe, bo nikogo nie ma. Niesamowicie jest być przy głównej atrakcji przed wszystkimi. Nie ma nikogo, a my wszystko widzimy, to wszystko dla nas. Przynajmniej o ósmej trzydzieści rano.
Piramida, którą widzicie za mną, jest um, najwyższą konstrukcją w północnym Jukatanie. I zanim um, zostało wybudowane miasto Chichen Itza, to właśnie Cobá była największym miastem um, Majów.
Ma czterdzieści dwa metry. Turyści zaczynają się schodzić, a my już piramidę Hoch Mul mamy za sobą. Idziemy do obserwatorium astronomicznego. Kolejne boisko do piłki. A może postaramy się zagrać w grę? Tylko brakuje piłki, abyśmy chętnie sobie podbijali. Biodrem, może plecakiem, barkiem, ale nie nogą, nie ręką.
Po przejściu znacznego kawałka pieszo jesteśmy w kompleksie Mananchok.
Zwiedzanie całego kompleksu zajęło nam około kilku godzin. Mm, Zostało odkrytych kilkadziesiąt budynków tylko mm, z iluś tysięcy. Reszta jest nieodkryta, zarośnięta w dżungli gdzieś głęboko. Już powoli kierujemy się w stronę wyjścia. Za jakąś godzinę mamy kolektywo.
Hej ty, szybko się uczysz.